Witam w kolejnej części kursu Unity. Tym razem zajmiemy się tym, aby nasz przeciwnik strzelał. Tak więc, ojejku, znowu to będzie mi przeszkadzało. Przejdźmy do pisania skryptów i tym razem już będę przybliżał nasz ekran. Zdefiniujmy kolejną zmienną w naszym skrypcie oczywiście. Jak widzicie tutaj A1, AI, JS. Dobra, chciałem się pochwalić, że coś takiego jest. Dobra. Private var timer float. Ta zmienna będzie nam nabijała czas. Następnie cooldown, czyli czas, po jakim nasz przeciwnik może oddać kolejny strzał. A i tutaj dajmy sobie standardowo 20F. Następnie zdefiniujmy pocisk. I to będzie rigid body. Następnie będzie, jeśli to, no to wyrzut. Wyrzut. I tu będą parametry float równe 20 0f. Ok, i kolejne var lufa typu transform, ponieważ potrzebujemy tylko parametrów położenia. Przejdźmy tutaj dalej, dalej. Mamy tutaj naszą funkcję update. OK. I zdefiniujmy tutaj następującą rzecz. Timer. Dodaj do aktualnej wartości time delta time. Dzięki temu cały czas w każdej klatce o określoną tam jednostkę czasu nabija nam się timer. O to nam chodzi. If timer większy równy cooldown, wówczas, proszę Państwa, nie to. Kopiujemy nasz skrypcik, kawałek skryptu z strzelanie prawa. Wybaczcie, znowu miałem cięcie. Okej, czyli tak jak wspomniałem, kopiujemy te dwie linijki.
Dlatego nazwałem podobnie zmienne. I wklejamy w tym miejscu, gdzie następnie zaraz za tym zerujemy nasz timer, żeby po prostu można było oddać kolejny strzał. To. Chyba wszystko. Zamknąć zawias, nawias i... Dobra, przetestujmy. Aha. Jest tak. Lufa. Tu trzeba zmienić na lufa. Tutaj również, ponieważ to jest zmienna lufa. Bo nie chcemy, żeby z naszej kapsuły, prawda, stąd strzelało, tylko z naszego miejsca, które zresztą się zresetowało. No, już jest dobrze? Powinno być. Dobrze, dlatego też tutaj rozwijamy nasze N, przypisujemy naszą lufkę i wybieramy sobie pocisk. Będzie to pocisk drugi. Ok. Dobrze. Dobrze. Żadnych błędów nie ma. Jest świetnie. Będzie nas ścigać na odległość 15, nie wiem, metrów, pikselometrów, czy co, jaka tam jest jednostka miary. Będzie nas ścigać na 15. Dobrze, zatem to by było tyle. Tak myślę, taki krótszy troszkę odcinek. Może przy okazji pokażę, jak wygląda funkcja OnGUI w naszej grze. To jest to miejsce, w którym po lewej stronie pokazuje nam, czy już możemy oddać kolejny strzał. Patrzcie, ładuje, gotowy. I kiedy jest ładuje, choćbym chciał, nie mogę oddać kolejnego strzału, tylko dopiero jak wyskoczy mi gotowy. Tak więc tak, już tłumaczę mechanikę działania tej rzeczy. Mianowicie tak, napisałem, to wszystko znajduje się w skrypcie strzelanie prawa i jest taka zasada, jeśli timer, czyli jeśli możemy strzelić, jeśli ta zawartość może się wykonać, wówczas GUI, czyli Biblioteka Graficznego Interfejsu Użytkownika, Kropka box, czyli funkcja w tej bibliotece, czyli rysuj kwadrat, prostokąt, no pudełko, pudełko, bo ponieważ do niego możemy różne rzeczy wrzucić, jak na przykład rect, czyli prostokąt, tak? I tutaj następujące parametry. Jest tak. Od lewej strony, góry, szerokość, wysokość i treść w środku. Świetna sprawa. I właśnie tak to się prezentuje. Ale jeśli warunek jest niespełniony, to wówczas wyskakuje nam napis ładuję. Ładuję broń. Dobrze, tak więc to by było już naprawdę na tyle. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne części.